Cześć wszystkim. Dziś jestem znowu na działce. Przyszłam sobie zobaczyć, jak wygląda sprawa z pryzmą, którą przerzucałam niedawno. W zasadzie właśnie w sobotę, dziś mamy środę. I jak widzicie, temperatura jest w tej chwili 44 stopnie Celsjusza, więc całkiem fajnie, fajnie. Już nie spodziewam się tej temperatury wyższej, taka jak była jeszcze przed przerzucaniem, czyli w okolicach 65 stopni Celsjusza. Nie, przepraszam, ta pryzma akurat miała maksymalnie, to co udało mi się zaobserwować, 59 stopni Celsjusza, czyli całkiem ok, bo idealna temperatura do kompostowania jest między 55 a 65 stopni, żeby te nasiona, które są w środku i patogeny zneutralizować właśnie w tej pryzmie. Więc teraz po przerzuceniu nie spodziewałam się, że ona wzrośnie właśnie do tych 55-65 stopni Celsjusza. Przede wszystkim ze względu też na to, że już jest zimno na zewnątrz. I w dzień, i w nocy. W nocy temperatura spada na poniżej zera. Także ta temperatura, która w tej chwili jest w tej pryzmie, jest dla mnie jak najbardziej satysfakcjonująca. Jak już powiedziałam, tej pryzmy nie będę więcej przerzucać, bo już sobie wymieszałam ją tak, jak chciałam. Teraz niech sobie tutaj tylko pracuje i będzie ok. Do wiosny myślę, że będzie ok. Spodziewajcie się jutro filmiku z ogrodu, jeżeli nic się nie zmieni. No to pospacerujemy sobie troszkę po ogrodzie. Pokażę Wam, ile w przeciągu roku czasu się zmieniło. Z działki, na której nie było nic, do działki obecnie. Na dziś to tyle. Pozdrawiam Was. Cześć.